Bhutan nazywany bywa najszczęśliwszym krajem świata. To za sprawą wprowadzonego w latach siedemdziesiątych przez czwartego króla wskaźnika zwanego szczęściem narodowym brutto. Co prawda nie zakłada on, że Bhutan faktycznie jest najszczęśliwszym krajem, tylko po prostu jedynym, gdzie taki wskaźnik istnieje. Ale cóż, przyjęło się mówić najszczęśliwszym i tyle. Ja tymczasem, po jakichś dwóch godzinach snu, postanawiam zgłębić temat. Powiem wam, że Bhutan jest krajem, gdzie można zobaczyć niesamowite rzeczy, bardzo dobrze pojeść, a nawet całkiem nieźle się pobawić. Ale jednego zrobić tu nie można, to znaczy wyspać się. Witam o godzinie siódmej rano, gotów do wspinaczki. Wczorajszy wieczór, zakończony o czwartej nad ranem, faktycznie dał mi sporo szczęścia. Kolega Kapelusz tego dnia swojego szczęścia postanawia poszukać w odespaniu poprzedniej nocy. Z kolei Polo, który przezornie odpuścił nocną wyprawę, rusza ze mną do chyba najbardziej ikonicznego miejsca w całym kraju.
Wariacie, to jest najważniejsza rzecz do zobaczenia w tym kraju.
<laughs>
Odpuściłbyś?
Nie ma szans, ale powiem ci, ty żałuj, że ciebie nie było z nami wczoraj. Ja tu jestem wygranym tej sytuacji, bo byłem i wczoraj, i dzisiaj. No to się wybrałem na trekking ze sportowcem, który by tu normalnie wbiegł na samą górę.
No pomału idziemy, bez wariacji, moi drodzy, nie ma tak, że idziemy sobie grupą pomału, nie mamy dzisiaj nie wiadomo czego do roboty.
I bardzo sobie chwalę ten stan rzeczy. Wygląda to wszystko niesamowicie tutaj, ale porwałem się tam włazić na samą górę na kacu dzisiaj.
Wiecie, ty, ty pamiętaj, obok mają dziewięćdziesiąt cztery lata, człowieku.
Ale ja mam zużycie biologiczne ze sto trzy. <laughs>
Janek czuje się chyba dobrze.
Znakomicie. Jak nowonarodzony.
Zobaczcie, mamy to.
Wszechobecne flagi modlitewne oraz młynki, również modlitewne, świadczą o tym, że docieramy do jednego z najświętszych miejsc w kraju i w ogóle dla buddyzmu, przynajmniej dla tej jego odmiany.
Tradycja rozwieszania flag modlitewnych sięga aż dziesięciu tysięcy lat wstecz i wywodzi się z prastarej religii Bon, która do dziś na terenie Bhutanu miesza się z buddyzmem. Ich kolory symbolizują pięć mocy natury: ogień, wodę, ziemię, powietrze i przestrzeń. A pośród zasnutych chmurami wierzchołków Himalajów moc natury możemy odczuć jak chyba nigdzie indziej.
Gdzieniegdzie w załomy skał powtykane są takie mini jakby figurki stożkowate. I nie zgadniecie, ale mają one funkcję modlitewną. Są to mini stupy, czyli tak jak te wielkie konstrukcje, które widzieliśmy na przykład w Katmandu, to są stupy, do, dookoła które się chodzi. Tak tutaj takie mini stupy mają stópki. Kładą sobie stópki i mają to przynieść szczęście w podróży. Już sama ta droga na szczyt jest mistyczna. O wow, zobaczcie, jaki jest widok z kawiarni. I'm looking on the temple, not the dogs. Jako ekspert od Bhutanu po całych dwóch i pół dnia pobytu w tym kraju muszę przyznać, że jest to mocne top trzy pod względem natury, widoków ze wszystkich krajów, w których byłem do tej pory.
It's according to our constitution of the country, which states that we should at least min, uh, maintain a minimum of sixty percent forest cover at any given time.
Mhm. S- um, at, at least sixty percent. And how much is it now?
sixty percent at any given time. It's already more than seventy.
And also, you have uh, the highest uh, mountains in the world that have never be, uh, been climbed.
Climbed, yes.
Yeah, because, because uh, they are like whole sa- sacred place.
Sacred, yes. Nature is life, life is nature. Buddhism helps too. Like, we cannot kill an animal, cut a tree that has life.
Yeah.
Anything has life cannot be killed.
To właśnie autentyczna troska o przyrodę, a także o zachowanie kulturowego dziedzictwa stanowią jedne z filarów bhutańskiego szczęścia narodowego brutto, które zaczyna udzielać się także i mnie.
Zawsze jak gdzieś jestem i nagrywam, to co jakiś czas, jak przyuważę jakieś ładne miejsce, to się zatrzymuję i nagrywam taką przebitkę, żeby po prostu nie była cały czas moja gęba. Ale tu jest tyle ładnych miejsc, że ja się non-stop zatrzymuję i je nagrywam.
Dobra, widzę już cel. Rozpoczynam samotny atak szczytowy, bo Polo z panem przewodnikiem to już dawno wymiękli. A tak serio to dawno by już byli na szczycie, tylko czekają na mnie co chwilę.
Po trzygodzinnej wspinaczce naszym oczom ukazuje się przyklejony do skały najważniejszy zabytek Bhutanu. A przy tym chyba jeden z najpiękniejszych widoków całej Azji.
Nie sposób znaleźć bardziej ikonicznego i charakterystycznego dla Bhutanu miejsca niżli klasztor Taktsang, zwany Tygrysim Gniazdem. Klasztor wzniesiono w samej końcówce siedemnastego wieku w miejscu, gdzie podobno przez trzy miesiące medytował guru Rinpoche, czyli legendarny drugi Budda, który przyniósł buddyzm z Tybetu na tereny dzisiejszego Bhutanu. No, z tym, że biorąc pod uwagę, że podobno narodził się z kwiatu lotosu i nigdy nie umarł, a do jaskini, która znajduje się tam w miejscu, gdzie dzisiaj wznosi się klasztor, podobno doleciał na tygrysie, to ja bym do tych rewelacji podchodził z pewnym dystansem. Jak oni tu wleźli, żeby to zbudować wszystko? Co za miejsce, nie mam słów na to. Udało się dotrzeć na szczyt. Niestety w środku świątyni nic wam nie opowiem, bo nie można tam wnosić kamer.
The name of the temple is called Taktsang or Tiger's Nest.
And how high are we now uh, above the city?
It is around three thousand meters. This is three thousand meters.
Above the sea level.
Yes.
And uh, from the city, what is the difference?
From city is eight hundred meters.
eight hundred meters. We climbed eight, eight hundred meters.
Yes, approximately.
Do klasztoru nie można wnosić też telefonów ani w ogóle niczego w kieszeniach. Zatem widok mnichów medytujących przed posągami Buddy będzie musiał pozostać tylko w naszych wspomnieniach.
Do you live there in that house? Very nice, beautiful.
Okay. Hi, Milagro. Hi.
Na powrocie zahaczamy o hotel, gdzie dołącza kapelusz. Kupiłem dwa kutasy dla was. A ja upieram się, żebyśmy pojechali do miejsca, w którym można zaznać gorącej kąpieli. Jak wiemy już z Islandii, mało co tak skutecznie podnosi poziom szczęścia.
Yeah, hello?
Wanna play with these?
Oh.
Zanim kąpiel jest gotowa, mamy okazję sprawdzić się w narodowym sporcie Bhutanu.
And take one down and throw that target.
Ah. From where should I should I throw? From from here? From
I'm gonna show. No, I'm gonna show you. Take this.
Yeah, show me please.
See the tie over here?
Uh-huh.
You shoot like this. Give me it back. Yeah, yeah. Okay, did you take? You're supposed to do it like this. You're supposed to take.
Trafiłem, ale się nie wbiło.
He's saying, because his nickname is Kapelusz, like, he says, Kapelusz, help me.
O!
Janek, lepiej złaź z tego, z pola rażenia, bo ja się zabieram za...
Sztuka wymaga poświęceń, ja tu robię film o łucznictwie.
Serdecznie. Nowoprzywarskiej Olimpiada, dwa tysiące czterdziesty ósmy rok.
Like this one.
Pjongjang. O, człowieku, te... To są wiatry, pamiętajcie.
Zobaczmy zatem, jak Bhutańczycy dbają o to swoje szczęście. Na poziom szczęścia, zwłaszcza po morderczym wysiłku podczas wspinaczki, zdecydowanie pozytywnie wpływa do co, czyli tradycyjna bhutańska kąpiel na gorących kamieniach z ewentualnymi dodatkami. Tutaj jest taki mechanizm, że z drugiej strony pani dorzuca kamienie gorące do tej wody i one ją grzeją. Wystarczy zapukać tutaj w ściankę, ale nie będę demonstrował, bo tu jest już i tak taka parówa, że zaraz mi serce wyskoczy.
到时候我们的那啥嘛，就管你是，啊你三年你三
Don't get me.
你看，啊，要不要就行啊，那还收你。
Szczęśliwi jesteście?
No jak najbardziej na świecie.
Jest gorąca ta woda.
Tu są jeszcze jakieś
Zioła.
zioła. Ja będę musiał chyba zaraz wyłączyć kamerę, bo też czuję, że na glasa wyskoczy taka się robi ciepła.
Zobaczymy, no będzie show wtedy, na miniaturkę cię tam.
Jednym z czynników uwzględnionych przy szacowaniu szczęścia narodowego brutto jest edukacja. W kraju odwiedzanym przez mniejszą liczbę zachodnich turystów rocznie niż przez krakowską Starówkę przewija się czasem tygodniowo. Często nawet małe dzieci potrafią porozumiewać się po angielsku. Postanawiam poprosić o rozmowę panią, która przed chwilą sprzedawała mi piwo.
Okay, thank you. You, are you the owner of this place?
I'm the daughter of this place. So owner is my mother.
Hi. <laughs>
Thinking.
Where's the yak?
Please, can you close the door?
I want to go and watch.
How comes that everybody speaks so fluent English here?
So, uh, because Bhutan being a very small country, you know, uh, English is a medium where we can communicate with the world. So that's how we, you know.
Mm-hmm.
So the back to the, uh, about the gross national happiness.
Yeah, exactly.
So when people, uh, say gross national happiness, you know, people what normal think is happiness of the people. But here what we normally think is it's happiness of the country as a whole, you know. So happiness is measured through, you know, what normally the government do is they, uh, help, uh, the communities, you know, in a very remote area get access to the <coughs> road. Then there's school in every communities, you know. This is a small minor happiness, a necessity.
Mm-hmm. Yeah.
Not, we are not, uh, talking about luxuries. In Bhutan is a very small country. We are still underdeveloped country, a very poor nation, you know. So when it comes to, uh, luxury, we are, this is not the happiness for us. For happiness for us is something very small. Like, um, if I'm sick, you know, I don't have to walk days and days to get to hospital. If we want to take out all the resources, become rich, you can, you know, Bhutan, Bhutan can become r-, very rich in very few years, you know. But what our king thought is that Bhutan has to be Bhutan in a very long run, you know. It's not a story that, oh, you know, there was once a time there was a country called Bhutan, you know. When all the resources is over, you know, then it's not there. The, our fourth king who introduced the, uh, G N H to Bhutan, you know, so he, he thought about the future of the citizens, not only, uh, this generation people or next generation, but generation and generation, you know. I was giving example, you know, having a bottle of uh, mineral water, To cross the desert. If you drink the mineral water at the start of the, or maybe just at the, you do reach quarter the way and you finish whole bottle of mineral water, you can't cross the desert. What you can take is, take few steps, take sip, one sip, one sip at a time, you know, not all the water at a time, but little by little, then you, with one bottle of water, you can cross the desert. So same thing like this, you know, when we have a G N H, there is a, our environment has been preserved, culture has been preserved, you know. You came to Bhutan because you find it very unique, you know.
Yeah.
All our architectures, uh, people are very different here. Our culture is intact, and, you know, um, so these are the simple things, you know.
Yeah.
I can't explain to you the whole thing of what G N H is and everything. What I'm explaining to you is a very simple view from my side, what G N H means for us, what G H, G N H should meant for the others, you know. It's not the happiness for the individual person, but happiness for the overall nation.
Mm-hmm. Sometimes uh, Bhutan is called the happiest country in the world. I think it's a bit of misunderstanding what, what is the idea of gross national happiness.
Mm-hmm.
It's not uh, telling uh, the world that Bhutan is the happiest one, but Bhutan is the only one that measures the happiness.
Yes. So when people think, you know, what pe- when people say that Bhutan is a happiness country, they measure the individual happiness, which is like we can't measure with the very big countries, you know, very developed countries.
Yeah.
Here in Bhutan, we people are struggling. You know, someone said that, one said that, you know, Bhutan is called as happiness country, but I saw someone very sad face. And that day, it might be someone is sick in his family or he's not well. You know, he can't, like when we say happiness, you know, Bhutan is a very happiest country in the world. We can't just say like we smile every day. We can't do, do it that every day. We are human beings, right? Sometimes we are sad, sometimes we are happy.
And th- does the uh, hot stone bath make, make you happy?
Yes.
Yeah, <laughs> same for me.
<laughs> It relaxes you a lot.
Edukacja edukacją, ale przy każdej rozmowie z mieszkańcami Bhutanu trudno mi oprzeć się wrażeniu, że w tym narodzie tkwi mądrość dalece wykraczająca poza podręcznikową wiedzę.
Zobacz, jaki jest szczęśliwy, zobacz, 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 zobacz.
I don't like it because for me, in tunnel is uh, making bad.
Miśku, kochany, ty jedziesz ze mną do Polski.
Czwartego dnia nasza podróż po Bhutanie niestety dobiega końca.
Okay, thank you very much. It was a pleasure to stay here. Thank you.
Czasami ktoś pyta mnie, w którym kraju podobało mi się najbardziej. Na tak postawione pytanie trudno odpowiedzieć. Ale gdyby zapytać, który kraj był najbardziej wyjątkowy, to chyba właśnie macie odpowiedź.
Bhutan świetnie, mega czysto, bardzo przyjaźni ludzie, nie są tak skażeni masową turystyką. Jak ktoś lubi spokój, to na pewno mu się spodoba. Piękne góry. Jak ktoś lubi trekking, o, kobiety też bardzo piękne.
Piękne kobiety.
O, właśnie.
Jak ktoś lubi trekking, to też świetna sprawa.
Jak nie lubię, to też.
Polecam.
Jak to się...
<laughs>
Jeśli Ci się podobało i chciałbyś lub chciałabyś pomóc jakoś w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza, udostępnienie na pewno bardzo wydatnie w tym pomogą. A jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało i masz gdzieś, czy kanał kiedykolwiek się rozwinie, to i tak zapraszam na następne odcinki. Może zmienisz zdanie.